I wrócili do Polski.
Bo, bo Kołobrzeg jest świetny, to ja na temat to... Moja kampania jeszcze się nie rozpoczęła. Ja wierzę, że jeżeli się rozpocznie, to te słupki będą szły do góry, bo ludzie w Polsce chcą zmiany. Natomiast prezydent z racji swego urzędu prowadzi kampanię cały czas. My czekamy na sygnał i jestem przekonana, że za kilka dni będziemy mówić o zupełnie innych rezultatach.
To jest komandor Mieszkowski, pierwszy, pierwszy kapitan portu, zamordowany.
Idziecie się tutaj, rehabilitujecie czy odpoczywacie?
Dobrze.
Rozumiem. Wszystkiego dobrego.
To miłego.
Dzień dobry.
Moi koledzy, którzy wzięli udział w kampanii, wykonali wielką pracę. Wszystkim serdecznie za to dziękuję, ale cieszę się, że wybory już poza nami.